Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w Minionkach. No i kontynuujemy nasze zmagania w minionkowym świecie. Zobaczymy, mamy przebiec 450 metrów. No dobra, oby nam się to udało i mamy nowy świat. Udało mi się go przejść. O Boże. No tośmy ładnie zaczęli. <laughs> Głupota. Dobra. Słuchajcie, szybciutko, szybciutko, zaczniemy od nowa. Replay, poproszę, bardzo szybko. Lecimy, słuchajcie. Od nowa zaczynamy, to był taki falstart w nowym świecie. No i co? Lecimy, zbieramy te bananki, które mamy zebrać. No i lecimy w podróż banankową. Zobaczymy, jak nam się uda dotrzeć do tego naszego bajkowego świata. Ciekawe, czy w ogóle... Wow, jakie tu są deskorolki w ogóle. To nie są deskorolki, co ja mówię. Poszliśmy w lewo, wiadomo, trzeba iść w prawo. Jak to powinno... Ła, dobrze, popatrzcie, mamy tutaj coś. Dobrze, możemy iść pod spodem albo to przeskakiwać. Chyba wolę pod spodem. U, jaka trampolina. Dobrze. Tutaj kolejny minionek. Pójdziemy w prawo tym razem. Mamy pokonać 450 metrów. I... Wow! Widzieliście? Wow, co to się udało? Chyba pokonaliśmy to 450 metrów. Możemy iść dalej, nie? Wow. Wow. Jestem pod wrażeniem. Dobra, to lecimy, słuchajcie. Co to za koło fortuny? Halo, nic nie widzę. Uwaga. No dobra, to lecimy w takim razie. No i co, moi drodzy? Poziom udało nam się zdobyć, bo 450 potrzebowaliśmy, ale się już coraz trudniej zaczęło robić. Weźmiemy sobie tego pana. No i co? Koncentrujemy się na tym i zobaczymy, jak nam to pójdzie. To jest pan odkurzacz, będziemy mrozić to wszystko. Dobrze, o to chodzi. No i idziemy na prawo. I ciekawe, co my mieliśmy tu w ogóle zrobić. Tak szczerze mówiąc, to nie wiem. Dobra, ale mimo wszystko teraz bardziej przyspieszamy, więc trzeba będzie uważać na te kosze, bo ja zupełnie zapomniałem o tym, że tu mogą takie rzeczy się dziać. No i jedną już przeszliśmy etap i już możemy iść do kolejnego poziomu, ale spróbujemy dojść jak najdalej, bo o to chodzi w tej grze, żeby pokonywać tutaj różne ścieżki i zajść jak najdalej. O mój Boże, dobrze, że w porę się zczaiłem, o co tu chodzi. Po prawej teraz.
Okej. Zdobyliśmy kolejnego pana. Ło, no to już nas chciało zaskoczyć. No ale jesteśmy na posterunku. Kolejny pan razy 7. Wow, tylko że ten pasek się nie przesuwa. Nie wiem czemu. Oj, no i koniec. Ale słabo nam poszło. No ale zdobywamy kolejne przejścia, kolejne etapy. 7. No okej, niech będzie. My mamy 13 poziom, jakąś rakietę tu dostaniemy. Musimy odblokować. No dobra, to play w takim razie i lecimy. Co wy na to? Fajnie jest pograć w te minionki. Dobrze, że to wyszło na tego Androida, bo można sobie fajnie w nie pograć, poszpilać. Musimy zdobyć rakietę, czy mi się wydaje? Nie bardzo wiem, o co tu chodzi. O, jest rakieta. No! Ale to sfarciłem, ale to zrobiłem źle. Halo, przepraszam was, moi drodzy. Halo, replay, jeszcze raz. Tak być nie może, musimy się skoncentrować. Dajcie mi siłę, moc łapek w górę, żebym tutaj lepiej przeszedł ten poziom. No ale dobra. Jolo. Oby ta rakieta nas tu gdzieś spotkała. To będzie... Wow, nie lubię takich turbo rzeczy, powiem szczerze. Chociaż może. Niech będzie. Idziemy na prawo. Gdzie jesteś, moja rakieto? Rakieto, kotleto. Dobra. Tip tap, tip down, you know, you my life. Dobra. Ej, nie widzę tej rakiety. Ciekawe, co się z nią stało. Ciekawe, gdzie ta rakieta? Halo, rakieto, gdzie jesteś? Już miałem ją blisko, ale przez to zaprzepaściłem swoje szanse w ogóle jakiekolwiek. No idę znowu w prawo, no ale rakiety nie mogę znaleźć. Okej, tu ją widzę. Nie, to był odkurzacz. Ciekawe, gdzie jest rakieta, się zastanawiam, tak. Nie mogę, dobra, idę na lewo, może tu będzie. Jest kolejny minionek. Okej, no ale rakiety nie widzę. W ogóle jest trudno, moi kochani, trudno jest grać w tę grę, koncentrować się na niej. Kurka, nie mogłem tego przeskoczyć? Ojej, no to ładnie mnie zrobili. Ładnie mnie zrobili na miękko. No ale gdzie ta rakieta? Ja chcę rakietę! Miałem, zaraz na początku była, to to spaściłem. Zaprzepaściłem swoje szanse.
Tip, top, tip, top. No ale... Aha, pod spodem tu mam iść. Dobra. No wiem, wiem, spoko minionku, damy radę. Już teraz wiem, co z tym mam fantem zrobić. Mamy na dół się przeturlać. Wtedy będę wiedział, o co chodzi. To my life, Constitution. You leave, I fall. Only on you my life. Ej, rakieta tu jest. Uhuhu. Oj, nie wiem, czy tak będziemy mogli robić, moi kochani. No super, ja gram w to na Androida, więc nie mogę tak ruszać. Moja droga. Tile the device left turn, no super. Halo, jak ja to mam zrobić? Teraz mi powiedzcie. Że tu będzie jakieś sterowanie. XZ. Dobra. O nie! Uhuhu, lecimy. Dobra, to już wiem, że to ma być XZ. Pamiętajmy o tym. Ale mamy quest już zaliczony z tą rakietą, więc jest tyle dobrze. Pa, pi, pa, pa, pi, pa, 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 pi, pa, pi, pa, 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 pa. No okej. You my love. Wow, tędy musimy iść. If you leave, I fall. No troszkę nazbieramy sobie, moi drodzy, tych bananeczków. Constitution. Ciekaw jestem, co teraz mam zrobić, żeby znowu questa zaliczyć. Aha, no dobra, okej, rozumiem, czyli z te kosze nie mogę przeskakiwać ich. Ale mimo wszystko udało nam się. Aha, no sobie arbuzika zje, no to fajnie. Ty, minionku, ty to jesteś udany, naprawdę. No ale mamy 14 poziom. Więc mimo wszystko się udało. Moi drodzy, i spróbujmy go przejść. Level 14. Dobra, 170 bananów musimy zebrać. To jest do wykonania, to nie jest trudne zadanie. Bo akurat to tych bananów jest bardzo dużo, już widzicie, mam ich tyle.
78, więc zaraz będzie jeszcze więcej. To jest rakieta, jej raczej nie chcę. Szczerze mówiąc. No i zaraz zaliczymy tego questa. No właśnie, już jest zaliczone. Teraz tylko trzeba je zebrać więcej tych bananów. No i powinno być jak ulał, jak z płatka nam pójść. Oj, no niestety. Uhuhu. No nic, moi drodzy. Ajajaj, no ale przeszliśmy znowu ten poziom. Jedna jest gwiazdka. No ale cóż, tak to jest. Dzięki wam, moi drodzy, za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się ślicznie. Cześć.